Doktor Tomasz Pniewski dla Polska Mówi. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Panie doktorze, choroby paznokci. Nierzadko widzimy różne sytuacje związane z paznokciami.
Jest to olbrzymia grupa jednostek chorobowych, gdzie obserwujemy zmiany kliniczne w obrębie płytek paznokciowych, wałów paznokciowych, dystalnych części palców. W dużym uproszczeniu możemy podzielić te jednostki chorobowe na infekcyjne i nieinfekcyjne oraz jako oddzielną grupę wyodrębnić tutaj grupę zmian paznokciowych, które obserwujemy w przebiegu różnych dermatoz, wielokrotnie przewlekłych. I czwarta grupa są to zmiany paznokciowe związane z zabiegami kosmetycznymi, bądź też ze stosowaniem tipsów, bądź też właśnie takimi upiększającymi przedsięwzięciami w obrębie płytki, które są w tej chwili bardzo rozpowszechnione. Ale wracając do tych najbardziej i najczęściej obserwowanych zmian paznokciowych, są to przede wszystkim zakażenia grzybicze, zarówno drożdżakowe, jak i dermatofitowe, które powodują onycholizę i zniszczenie płytki paznokciowej. Drugą grupą są to zakażenia bakteryjne i tutaj mamy zarówno wywoływane przez zakażenia gronkowcowe bądź też paciorkowcowe. Również Pseudomonas aeruginosa może powodować zmiany paznokciowe, które nie wymagają zmian leczenia doustnego, niemniej jednak dość przewlekłego i żmudnego leczenia miejscowego. Również należy wspomnieć tutaj o dermatozach, w przebiegu których dochodzi do zmian paznokciowych. Tutaj najczęstszymi, które spotykamy w naszej populacji, to łuszczyca, która jest dermatozą generalnie dotyczącą skóry, ale w 10% również dotyczy płytek paznokciowych. Nawet się mówi, że jeżeli mamy zajęte płytki paznokciowe w przebiegu łuszczycy, to istnieje duże ryzyko rozwoju zmian stawowych u tych pacjentów z łuszczycą. Kolejną jednostką bardzo częstą, szczególnie w populacji kaukaskiej, do której my należymy, to jest atopowe zapalenie skóry. Również widzimy płytki paznokciowe pobruzdowane, zniekształcone, ze skłonnością niekiedy do właśnie kruchości. Ponadto należy zwrócić uwagę również na zakażenia wirusowe. Niekiedy również wirusy mięczaka zakaźnego mogą występować w obrębie płytek paznokciowych, raczej skóry wałów paznokciowych. Nie jest to może zbyt często obserwowane, ale znacznie częściej obserwowanymi zmianami są zmiany wirusowe wywoływane przez wirusy brodawczaka ludzkiego, głównie tutaj w obrębie paznokci przez typ drugi, czyli Human Papilloma Virus typ drugi. I tutaj to jest szczególnie często obserwowane u dzieci w wieku szkolnym, przedszkolnym, a później u dorosłych, szczególnie osób, które korzystają z łaźni, które korzystają z sal gimnastycznych.
A basen?
Basen dotyczy głównie płytek paznokciowych w obrębie stóp i na powierzchni podstawnej stopy. Natomiast należy zwrócić jedną uwagę. Proszę Państwa, rozpowszechnienie brodawek przypaznokciowych ocenia się w naszej populacji na około 10%. Czyli jeżeli podamy rękę 10 osobom, to w jednym przypadku mamy olbrzymią szansę, że ta osoba ma brodawki i możemy ulec zakażeniu. Z innych Tutaj również bardzo często występujących zmian obserwujemy tak zwane samouszkodzenia, zupełnie nieświadome, związane z higieną i takimi kosmetycznymi zabiegami. Wycinanie tak zwanych skórek wiąże się, że uciskamy macierz paznokcia bardzo delikatnie. Nie zdajemy nawet sobie z tego sprawy, jak subtelny ucisk mechaniczny w obrębie wału paznokciowego powoduje deformację wgłębieniową płytki, a następnie płytka odrasta zniekształcona na całej swojej długości. A pamiętajmy, że u osoby w średnim wieku czas wzrostu płytki paznokciowej jest zawarty w przedziale od 2 do 4 mm miesięcznie. U stóp jest, u palców, u stóp to ten okres znacznie się wydłuża, a mianowicie, żeby płytka odrosła 2 do 4 mm wymaga 2 do 3 miesięcy. Pamiętajmy o tym, że do skrócenia wzrostu płytki paznokciowej wybitnie dużego dochodzi u osób w podeszłym wieku, szczególnie gdzie my obserwujemy zaburzenia krążenia obwodowego i ta grupa jest szczególnie narażona na infekcje grzybicze bądź też bakteryjne, nie wspominając już tutaj o chorobach metabolicznych takie jak cukrzyca, która również ma swoją manifestację w postaci deformacji bądź też zakażeń współistniejących płytek paznokciowych. I ostatnia grupa, na którą chciałem się pochylić, to są właśnie uszkodzenia płytek paznokciowych, głównie u kobiet, związane właśnie z działaniami kosmetycznymi, upiększającymi. Mam tu głównie na myśli tipsy i różnego typu zabiegi właśnie.
O to chciałem właśnie zapytać, panie doktorze. Jeszcze kilka lat temu kobieta szła na paznokcie do jakiegoś gabinetu kosmetycznego. Dziś szeroko dostępne są lampy i robią kobiety sobie w domu te paznokcie. Czy częste korzystanie z takich lamp <clears throat> niesie za sobą jakieś ryzyko, jakieś zagrożenie?
Znaczy, proszę Państwa, przede wszystkim sytuacja jest w tej chwili naprawdę znacznie lepsza, jeśli chodzi o zakłady kosmetyczne, które zajmują się pedikurem. Przede wszystkim dlatego, że w tej chwili wykształcony i dobrze wyedukowany personel tych zakładów dysponuje zwykle urządzeniami do dezynfekcji, sterylizacji narzędzi, bądź też stosowane są narzędzia jednorazowe. Niekiedy również jest taki zwyczaj, że klientki czy też pacjentki same przynoszą ze sobą sprzęt do tego typu zabiegów. Natomiast mówiąc o utwardzaniu płytek paznokciowych, tak zwanym tych lakierach hybrydowych i tak dalej. To się wiąże z dość częstym naświetlaniem promieniowaniem ultrafioletowym. Pamiętajmy, w niedużych dawkach to promieniowanie jest potrzebne, chociażby po to, żeby utwardzać ten materiał związany z tipsami. Natomiast wielokrotne i przewlekłe stosowanie powoduje obniżenie miejscowej odporności, nawet w większym stopniu jak promieniowanie słoneczne. Pamiętajmy o tym, ja nie mam na myśli, że jak ktoś raz na pół roku zrobi sobie tipsy, to świecenie lampą mu zaszkodzi. Ale są takie przypadki, że raz na 2-3 tygodnie panie chodzą i tego typu sobie upiększające zabiegi wykonują. I wówczas to świecenie tą lampą rzeczywiście będzie stymulowało i prowokowało wtórne infekcje bakteryjne, wirusowe, jak i grzybicze. Nie mówiąc już o zmianach naczyniowych związanych z uciskiem, z mikrourazami itd., itd.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.